To poczekaj, to ja zacznę i zaraz cię puszczę. To jest druk 2202. Nie będziemy tak. Projekt uchwały w trybie jednego czytania zgodnie z paragrafem 34 ust. 2 Statutu Miasta Krakowa. Do projektu uchwały według druku 2202 minął termin do poprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji. Proszę o składanie poprawek w zakreślonym terminie do przewodniczącego, który będzie prowadził obrady za chwilę. Ustalenie kierunków działania dla prezydenta Krakowa dotyczące przystąpienia do sporządzenia miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Bardzo proszę, pan Grzegorz Stawowy.
Panie Przewodniczący, Szanowni Panie Prezydent, Szanowni Państwo, jak już wspominałem, uchwała dotyczy przystąpienia do planów miejscowych obejmujących obszar działek geodezyjnie przeznaczonych pod ogrody działkowe. Nie będę ukrywał, że i o tym pisała prasa, jest to efekt porozumienia i wielomiesięcznych rozmów z ogrodami działkowymi, których efektem jest to, że my z jednej strony zaproponowaliśmy opłaty dotyczące użytkowania, zaproponowaliśmy zabezpieczenie prawne ich funkcjonowania w postaci planów miejscowych, a z drugiej strony otrzymujemy dostęp do części wspólnych, ponieważ ogrody działkowe mają się otwierać na mieszkańców i te części wspólne w ogrodach działkowych mają być urządzone, doprowadzone do odpowiedniego poziomu, doinwestowane i następnie otwarte dla mieszkańców Krakowa. Dotyczy to oczywiście tych ogrodów, które są na terenach i na działkach gminnych, dlatego że my możemy inwestować tylko w działki gminne, ale najprawdopodobniej w ten sposób uda się otworzyć około 60-70 ogrodów działkowych dla mieszkańców. Przypomnę, że w niektórych częściach miasta, jak na przykład na Grzegórzkach, nie ma fizycznie ani jednego zwartego terenu zielonego z wyjątkiem ogrodów działkowych. Nie wiem, zrobienie tam placu zabaw to jest udostępnienie przestrzeni, która dzisiaj jest zamknięta, a która może być dla nich otwarta, dla mieszkańców, a z drugiej strony jednak zabezpieczamy tych ludzi, ich poczucie bezpieczeństwa uprawiania tych ogrodów działkowych, a więc w konsekwencji również damy im możliwość doinwestowania tych ogrodów, nie wiem, lepszego zadbania, zainwestowania w infrastrukturę, w altany i tak dalej. No wydaje się, że to jest jak gdyby warte poparcia i o to poparcie bym Państwa prosił. Przy okazji kilkadziesiąt miejsc otwartych dla mieszkańców, mieszkańcy Krakowa uzyskają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W tej sprawie nie mamy opinii żadnej komisji. Otwieram dyskusję. Pan radny Rafał, potem pan radny Pietrus.
Panie Przewodniczący, no ja się bardzo cieszę, że nadszedł czas, bo ja sobie przypominam dyskusję przy planach zagospodarowania, jak nie wszyscy zgadzaliśmy się, aby w planach zagospodarowania ogrody działkowe były z nazwy imienia wpisane po prostu, tylko uważaliśmy, że z tym trzeba ostrożnie. No, cieszę się, że przed wyborami po prostu zrobiliśmy taki gest w stosunku do pracowniczych ogrodów czy rodzinnych ogrodów działkowych. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Pietrus, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent. Ja rozumiem, że ta uchwała idzie też w tym kierunku, że dotyczy to wpisywania właśnie przeznaczenia jako ZD, czyli zieleń ogrodowa w planach miejscowych, tych, które tu będą.
To jest następna uchwała.
Ale nie, to jest ta, plany miejscowe.
No tak, dobrze.
Tak.
No.
W związku z tym, bo jak pamiętam, był dotychczas duży opór, żeby wpisać jednak ZP jako miękką formę ochrony ogrodów działkowych. To jest jedna sprawa. Druga, mam nadzieję, że prezydent po tym wniosku, po tej uchwale również zmieni stanowisko, ponieważ dotychczas większość w Radzie Miasta Krakowa, jak i prezydent stał na stanowisku, że jeżeli rodzinny ogród działkowy nie ma unormowanego stanu prawnego, to nie należy wpisywać ZD. Teraz czyniąc dzisiaj zmianę, która będzie polegać na tym, że będzie można przekazywać ogrody działkowe, to mam nadzieję, że będzie to zrozumiane jako unormowanie stanu prawnego, a w konsekwencji wpisania twardych zapisów ZD, które są zgodnie z rozporządzeniem ministra infrastruktury możliwe dla ogrodów działkowych, w tym rodzinnych ogrodów działkowych. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu. Czy ktoś jeszcze z państwa radnych? To zaraz. Nie widzę, to proszę w imieniu wnioskodawców pan radny Stawowy.
Szanowni Państwo, odpowiedź na te pytania stawiane do mnie brzmi nie. Dlatego, że ja nie jestem w stanie w uchwale kierunkowej zapisać, jaki będzie zapis w planie miejscowym. Uchwała kierunkowa mówi o objęciu działek geodezyjnych, na terenie których są zlokalizowane ogrody działkowe, planami miejscowymi. Wiecie panowie obaj doskonale, bo we trzech pracowaliśmy w takim zespole, który analizował sytuację prawną, że w tych ogrodach, w których sytuacja prawna jest bezpieczna, stabilna, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby było ZD. W innych wpisywaliśmy, że jest to teren zieleni urządzonej, na terenie którego znajdują się ogrody działkowe z dopuszczeniem altan. Natomiast to jakby wynika z tych prac zespołu. Dzisiaj w uchwale kierunkowej nie ma możliwości wpisania konkretnego zapisu z planu miejscowego. Wiecie o tym doskonale. Czy to będzie ZD, czy będzie inna formuła, to dopiero wykaże plan miejscowy. To jest uchwała o tym, ażeby zabezpieczyć działki, na których znajdują się ogrody działkowe, planami miejscowymi. Zapisy szczegółowe tych planów miejscowych będą obiektem prac najpierw Komisji Planowania, a później całej Rady Miasta. Między innymi to, jakie obszary będą objęte częścią wspólną, ogólnie dostępną.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze? Pan radny Pietrus, proszę bardzo.
W tym momencie żeśmy zrobili, bo to jest autopoprawka do tego druku, przyjmująca uwagę z opinii prawnej.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Szanowni Radni, ja to powiedziałem dlatego, ponieważ w tamtej ubiegłej kadencji pracował zespół do spraw ogrodów działkowych.
No to autopoprawka nie może być, bo musi być do czasu złożenia. A? Dobra. Okej.
Między innymi ja pracowałem, pan Stanisław Rachwał również.
No nie ma to, rozdacie to, tak? Rozdaliście.
Strona ogrodów działkowych była też reprezentowana. My mieliśmy oczywiście odmienne stanowisko od pozostałej części tego zespołu, że należy wszystkie ogrody działkowe wpisywać jako ZD.
Też rozdane.
No i jak dobrze pamiętam, elementem, jeszcze raz powtórzę, elementem, który decydował ze strony prezydenta i państwa, czyli Platformy Obywatelskiej, był ten, że ogród działkowy ma mieć unormowany stan prawny.
Dobra.
Ja mówię tylko dlatego to, ponieważ dzisiaj mamy równolegle drugą uchwałę, która będzie mogła normować ten stan prawny, czyli będzie można przekazywać tereny ogrodów działkowych za odpłatnością i wtedy ja rozumiem, że jest to unormowanie stanu prawnego, a dalej patrząc, możliwość wpisania ZD w plany miejscowe. I liczę na to, że prezydent, zanim przystąpi do takiego planu miejscowego dla danego obszaru, to unormuje stan prawny, a potem dopiero zabezpieczy w postaci zapisów planu miejscowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chce zabrać głos? Czy w imieniu wnioskodawców chce zabrać głos wnioskodawca? Nie. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, informuję także, <clears throat> że dostarczona została autopoprawka przyjmująca zastrzeżenia wynikające z opinii prawnej, stąd włączamy to jako autopoprawkę. Szanowni Państwo, zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym zgłoszono autopoprawkę. Głosowanie za chwilę w bloku głosowań. <clears throat> Szanowni Państwo, kolejny projekt.